We wanna go to Ben Tre. Tutaj, proszę Państwa, jest taka uliczka imprezowa. Tu się chodzi nocą właśnie. Jest jedzenie, troszkę na turystów i takie tam różne.
Są jak zwykle skutery.
Ogólnie szliśmy do, jak to się nazywa? Nie deptaka, tylko zakładnie się do bulwarów. Do bulwarów szliśmy, Ale weszliśmy w taką uliczkę dziką jakąś i sobie tak idziemy.
No, można wstąpić na masaż.
Byliśmy.
Czekaj.